Dzień dobry, siemano wszystkim. Jesteśmy po kolejce numer 16 i rozpoczynamy nadawanie po meczu Bayernu z Borussią Mönchengladbach. Witam jeszcze raz wszystkich w tym nowym roku. To jest pierwszy vlog w tym nowym 2025. Jakie wyniki padły, co Bayern zrobił z Borussią Mönchengladbach na Borussia Park? Zaraz wszystko się mordy, mordeczki, mordunie dowiecie. Pierwsze tradycyjnie przeczytam wyniki, jakie padły. Tradycyjnie już, oczywiście już Bundesliga wróciła do Eleven Sport, co bardzo cieszy. Oglądałem piątkowy mecz, przepraszam, z Borussii Dortmund z Bayer Leverkusen. Bardzo, bardzo dobry mecz był. Borussia Dortmund rozpoczęła ten mecz. Oczywiście przed meczem tam trochę było opóźnienia. Mecz miał się rozpocząć 20:30, ale rozpoczął się z 15-minutowym opóźnieniem. Zaczął się 20:45. Napijmy się, wasze zdrowie. I tą kolejkę zainaugurowała Borussia Dortmund, kolejkę numer 16 z Bayerem Leverkusen. Mecz zakończył się zwycięstwem gości Bayer Leverkusen 3-2. I już pierwszy gol wpadł w pierwszej minucie, tam bodajże 25 sekunda była, czy 30, Tella strzelił na 1-0. W 8 minucie Patryk Schick na 2-0. W 12 minucie kontakt dał Gittens dla Borussii Dortmund na 3-1 Schick i na 3-2 strzelił z rzutu karnego Guirassy. Ostatecznie Borussia przegrała u siebie z Bayerem Leverkusen 3-2. To był piątkowy wynik. Sobotnie mecze. Hoffenheim przegrał u siebie z Wolfsburgiem 1-0. Dalej St. Pauli przegrał u siebie z Eintrachtem Frankfurt 1-0. SC Freiburg pokonał Holstein Kiel 3-2. Dalej Mainz pokonał u siebie Bochum 2-0. Heidenheim to już następny wynik, pokonał u siebie Union Berlin 2-0. Czerwona kartka dla Unionu gracza Rothe. Niedzielne wyniki. Lipsk wygrał u siebie z Werderem Bremą 4-2. Augsburg przegrał u siebie <coughs> ze Stuttgartem 1-0. Jaki padł wynik Bayernu z Borussią Mönchengladbach? Zaraz się dowiecie. Poczekajcie chwilę, zaraz wrócę.
A więc przechodzimy do tego starcia, jakie padło na Borussia Park, co się tam wydarzyło. Już się wszystko dowiecie. Borussia Mönchengladbach skład: Nicolas, dalej Scally, Itakura, Elvedi, Ulrich, Sander, Weigl, Reitz, Plea, Tim Kleindienst i Heck. Ławka rezerwowych: Czarodiak, Čvančara, Friedrich, Fukuda, Lainer, Netz, Neuhaus, Omlin, Stoger. Nie zagrali Ongomu, Walde. I goście z Monachium w bramce powraca Manuel Neuer, który zastąpił kontuzjowanego Pereza. Perez nie wiadomo, kiedy wróci. Na razie niech chłopina dojdzie do zdrowia. Niech się kuruje. Zdrowiej, chłopie. Może jeszcze się przydasz w tym sezonie. Także w bramce Neuer, obronie Laimer, Dier, który zastąpił pauzującego za kartki Upamecano, Dier, Kim, Davies, Goretzka, Kimmich, Olise, Müller, Sane, Harry Kane. Ławka rezerwowych w Bayernie: Aseko Niki, Aznou, Coman, Gnabry, Guerreiro, Ibrahimowicz, który już został wypożyczony do Lazio. Powodzenia, chłopie, dużo zdrowia, żebyś dużo tam grał, ogrywał się, zdobywał praktykę meczową i do przodu tam. Pawlowicz, Tel, Ulrich. Z powodu kontuzji czy urazów nie zagrali Boey, Buchmann, Ito, Musiala, który był chory, Palhinha, który ma być już dostępny w tym miesiącu, Perez, Stanisic, Upamecano pauzujący za kartki. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem skromnym dla Bayernu, wygraną 1-0 po rzucie karnym, który wywalczył Olise. W 68 minucie Harry Kane dał wygraną. Jakie zmiany zaproponował Kompany? Dwie zmiany zaproponował. Coman wszedł za Müllera w 60 minucie i w 74 wszedł Gnabry za Sane. Przytrzymywanie żółta kartka dla gracza z Bayernu Kim Min-jae. Dla Borussii Mönchengladbach żółte kartki Scally, Ulrich, Weigl. Statystyki po meczu: 23-5 na korzyść Bayernu Monachium. Bardzo dobrze. W tabeli odskakujemy od Leverkusen na 4 punkty. Bayern prowadzi punktów numer 39. Jest pierwszy w tabeli Bayern, drugi Leverkusen 35 punktów. Drugie miejsce, na trzecim miejscu Eintracht Frankfurt punktów 30. Na czwartym miejscu Lipsk punktów numer 30. W piątym miejscu Mainz 28, na szóstym Freiburg 27. W spadku Heidenheim 16, 13 punktów, 17 Holstein Kiel punktów 8, VfL Bochum 18 miejsce punktów numer 6.
W klasyfikacji strzelców się zmieniło. Harry Kane odskoczył na jedną bramkę, ma goli 15. Marmoush z Eintrachtu Frankfurt drugie miejsce, punktów 14. Z Mainz Burkardt trzecie miejsce, 12 goli. Na czwarte miejsce Patryk Schick, Bayer Leverkusen, czwarte miejsce, 11 goli. Tak się to prezentowało. Następna kolejka już jest dzisiaj. Dzisiaj startuje, jutro też startuje. Bayern jutro gra z Hoffenheim 20:30 na Allianz Arena. Dzisiaj gra Holstein Kiel, Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, Mainz, Eintracht Frankfurt, Freiburg, VfL Wolfsburg, Borussia Mönchengladbach. To są dzisiejsze mecze i jutrzejsze mecze. VfL Bochum, St. Pauli, Union Berlin, Augsburg, Bayern Monachium, TSG Hoffenheim, VfB Stuttgart, Lipsk i ostatni mecz jutrzejszy Werder Brema, Heidenheim. I już tą sobotę kolejka numer 18, dzisiaj kolejka 17, w sobotę, przepraszam, już w piątek 17 Eintracht Frankfurt podejmie gości z Borussii Dortmund. Bayern drugi mecz z rzędu u siebie zagra z Wolfsburgiem w sobotę 18:30, przepraszam, 15:30. Prawdopodobnie już w sobotę wybieram się na ten mecz, idę ze znajomym. Już mam bilety ogarnięte. Idę w tą sobotę na Wolfsburg. Niby tam taki mecz, wiecie, o pietruszkę, ale mecz to mecz, trzeba iść. O 15:30 zakładać trykot i Gas geben, i jak to się mówi, do przodu, nie? Także trzeba iść pokibicować, bo dawno nie byłem na meczu. Ostatni raz byłem w tamtym roku na Leverkusen we wrześniu, końcem września. I Bayern tam zremisował 1-1. Mam nadzieję, że tym razem będzie wygrana. Na to liczę. Także do przodu Bawaria. Jutro też po wygraną, po 3 punkty. Gramy pierwszy mecz jutro u siebie na Allianz Arena. Mam nadzieję, że kibice dadzą doping. Tradycyjnie u siebie. Südkurve tam będzie dopingować ostro drużynę z Bawarii. I następne mecze sobotnie: Bochum, Lipsk, Heidenheim, St. Pauli, Holstein Kiel, Hoffenheim, Stuttgart, Freiburg, Bayer Leverkusen. Następny mecz u siebie z Borussią Mönchengladbach, Union Berlin, Mainz, Werder Brema, Augsburg. Tak to się prezentuje. Po 20 już wraca Liga Mistrzów. Już wam mówię kiedy. 21 i 22. A to jeszcze dostaniecie zapowiedź. Na razie się skupmy na tym meczu.
Na meczu podsumowującym z Borussią Mönchengladbach. Pierwsza połowa Bayern dominował. Nie pozwolił Borussii Mönchengladbach na żadną sytuację, co mnie bardzo, bardzo cieszy, bo zawsze mieliśmy tam trudno grać. Zawsze jakieś porażki. Pamiętam w Pucharze Niemiec dostaliśmy z nimi 5-0. Bardzo ostra porażka była. Przede wszystkim nas pozamiatali, ale teraz Bayern się odgryza Borussii Mönchengladbach. Kolejna wygrana nad nimi 1-0 skromna. Nie pozwolili na nic. Bardzo dobrze obrona funkcjonowała, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Jestem zadowolony. Nie ma co po prostu miauczeć. Bayern zagrał jak się należy. Trochę tych setek spierdzielił w drugiej połowie. W drugiej połowie już meczu Bayern już kontrolował mecz, nie dopuścił Borussii do żadnej sytuacji. Tam Kim Kleindienst, napastnik z Borussii Mönchengladbach, miał jedną sytuację, ale Manuel Neuer zachował zimną krew i ostatecznie goście doprowadzili z Bayernu do wygranej na 1-0 i odskoczyliśmy w tabeli w Leverkusen na 4 punkty. Teraz musimy naprawdę zbierać te punkty, uciekać w tabeli, bo Bayer Leverkusen jest w formie, jest w gazie, wygrywają po prostu wszystko. Są bardzo trudni do zatrzymania. Zobaczymy, jak to dalej się ułoży w następnych meczach. I od razu wystawię noty. Dla Manu Neuera dam 7, Laimerowi dam 7,5, Dierowi niech będzie 8, Kimowi dam 8, Daviesowi 7,5, Goretzce dam 6, Kimmichowi 7, Olise dam 8, Müllerowi 7, Sane 6, Harry'emu Kane'owi 8, Comanowi 7, Gnabry'emu 6. Takie są moje noty. Posiadanie piłki 68-32. Bardzo dobrze. Chodzą spekulacje, że Nkunku ma dołączyć do Bayernu. Zobaczymy, czy tak będzie. Na razie musimy się z tym wszystkim poczekać. Zobaczymy, co Mathys Tel zrobi, czy będzie chciał odejść, czy będzie chciał zostać. Jeśli będzie chciał odejść, no to Bayern będzie musiał wyrazić zgodę na jego transfer. Się to wszystko okaże w najbliższych negocjacjach. Nie wiem, po co Nkunku ściągają, na jaką pozycję, mamy przecież skrzydłowych. Jeśli go już będą chcieli ściągnąć, no to już chłopina będzie mógł grać. Jeśli tak będzie, to Bayern prawdopodobnie go wypożyczy albo go wykupi. Nie wiem, na razie nic. Na razie to wszystko spekulacje. Piszą tak, Nkunku celem Bayernu na zimowe okienko. Jak informuje Sky, Bayern Monachium jest w kontakcie z agentem Christophera Nkunku.
Pinim Zahawi chce sprowadzić skrzydłowego Chelsea jeszcze w zimowym okienku transferowym. Sternicy baskiego klubu mieli już osiągnąć porozumienie z 27-letnim zawodnikiem w sprawie jego umowy. Wszystkie jego szczegóły miały zostać ustalone. Christopher Nkunku ma być absolutnym priorytetem Maxa Eberla i spółki na zimowe okienko transferowe. Bawarczycy chcą ściągnąć byłego zawodnika RB Lipsk w ramach transferu definitywnego. I do ustalenia pozostaje jeszcze kwota odstępnego, która nie będzie należeć do najmniejszych. Dlatego pojawiła się koncepcja, żeby do transakcji włączyć Tela, którym zainteresowani są niebiescy. Bayern jednak ostatnio odrzucił wszelakie zapytania odnośnie wypożyczenia młodego Francuza i na obecną chwilę wydaje się, że Tel pozostanie jednak Monachium. Niezależnie jednak od tego Monachijczycy będą chcieli wciąż pozyskać Nkunku. Nkunku w obecnym sezonie zagrał w Chelsea 18 ligowych spotkań, w których zdobył dwie bramki oraz zanotował asystę na 390 minut. Dużo lepiej spisuje się w pozostałych rozgrywkach, gdzie na 10 spotkań zdobył aż 11 bramek i zaliczył 3 asysty. Kontrakt reprezentanta Niemiec, reprezentanta Francji z Londyńczykami jest ważny do 29, a jego wartość szacuje się na 50 milionów euro. Tu Łopina pisze, długi komentarz napisał. Ja tam marudzić nie będę, dam mu czas na wykazanie się. Mam nadzieję, że odpali. Dobrze, że w ogóle mają świadomość, że potrzebują wzmocnienia do ofensywy, ale czy Nkunku to gracz, który pomoże przełamywać autobusy? Nie wiem, zobaczymy wszystko. To się okaże. Jeśli go Bayern wypożyczy, albo tam wykupi, albo wpłaci klauzurę, no to już dajmy się zawodnikowi wykazać. Jeśli Bayern go kupi, zobaczymy, co Chelsea zrobi, czy go będzie chciała wypożyczyć. Musimy się powstrzymać z tym wszystkim. Czekajcie chwilę, zaraz wrócę.
Co z Sane? Nie wiem. Zobaczymy latem, czy go Bayern będzie chciał sprzedać, czy go będzie chciał zostawić. Jeśli chłopina nie zacznie grać jak miarę się należy, jak Bóg przykazał, no to naprawdę, ja bym go sam na listę transferową wystawił. Po prostu musi już być jakaś zmiana pokoleniowa. Bayern też chce przedłużyć kontrakt z Thomasem Müllerem o jeden sezon, ale dajmy Thomasowi Müllerowi dograć sezon do końca, dajmy mu się też rozegrać, oby po prostu też go kontuzje omijały, żeby grał jak się należy, żeby asystował. To już nie jest ta szybkość, jaką kiedyś Thomas Müller miał. Ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Czas pokaże. Niech ten sezon do końca się dogra i po prostu idźmy po tego majstra, idźmy po tego rekordmajstra, czyli mistrza Niemiec. Pagmas, Mia Samia i oczekuję w tym sezonie, że jakieś trofeum wpadnie do Monachium. Zobaczymy w tej Champions League, co tam Bayern ugra. Czas pokaże. W przyszłym sezonie musimy atakować Puchar Niemiec. Znowu kolejny sezon nam się nie udało. To już to mówiłem na wcześniejszych moich materiałach, że Bayernowi się nie udało. Czekajcie, tylko napiszę coś. Już jestem. Także słuchajcie, tak to wszystko wygląda. Dajmy Bayernowi dograć ten sezon do końca, dajmy tym chłopom się wykazać. Grajmy jak się należy, nie bójmy się, zawsze do przodu. Pagmas, auf geht's, vamos, mia samia i zawsze do przodu, nie bać się. Sędziowanie, zabiorę głos o tym sędziowaniu. Do sędziego tam żadnych pretensji nie mam. Dobrze zrobił, że karnego podyktował, bo faul się należał. Tam gracze Gladbach i kibice niech nie protestują, bo faul był w polu karnym. Bayern wygrał 1-0 na bardzo trudnym terenie na Borussia Park, co nam się ostatnio tam ciężko grało. Także mamy wygraną. Cieszmy się z 3 punktów. Nie ma co miauczeć, nie ma co jęczeć, nie ma co marudzić. Musimy cisnąć w tej tabeli, musimy zbierać te punkty, musimy w tabeli odskakiwać Bayerowi Leverkusen, bo Bayer Leverkusen nie ściąga nogi z gazu, wygrywają wszystko. Dzisiaj już cisną z Mainz. Jak dzisiaj znowu wygrają, bo prawdopodobnie się tak stanie, to zbliżą się do nas znowu na punkt. My jutro gramy z Hoffenheim, która jest w tabeli. Już wam powiem, bodajże chyba. Zaraz, poczekajcie. Hoffenheim jest w tabeli 15 mają 3 wygrane, 5 remisów, 8 porażek. I mam nadzieję, że Bayern jutro wygrał się, wygramy dwa mecze z rzędu u siebie. Jutro w środę i później Wolfsburg przyjeżdża na Allianz Arena. Później Liga Mistrzów, Feyenoord i wyjazd na Freiburg. Tak się to wszystko prezentuje. Zapowiedzi Bundesligi macie, ostatnio wrzuciłem <coughs> zapowiedź Champions League. Wrzucę Wam już na początku przyszłego tygodnia, dostaniecie zapowiedź Champions League. Także od jutra Bayern zaczyna 6 meczy pod rząd. W lutym następne są spotkania. Niestety już w Pucharze Niemiec nie gramy, bo odpadliśmy z Bayer Leverkusen. Tak to się wszystko prezentuje. I co? Mija sam mija. Co jeszcze będę miał do powiedzenia, to powiem w następnym vlogu, ale dzisiaj już raczej już nie mam nic do dodania, będę już powoli kończył. Macie vloga, macie taką krótką relację podsumowującą, co się wydarzyło na Borussia Park. Mamy 3 punkty. Lecimy jutro po następną wygraną. Jutro gramy u siebie na Allianz Arena. Po pracy będę patrzył mecz na telefonie Bayernu. W sobotę już kierunek Fröttmaning. Idę ze znajomym na ten mecz popatrzeć, pokibicować, założyć trykot i auf geht's, vamos a la playa, do przodu. I co, moi drodzy, oglądajcie jutro mecz, śledźcie, otwierać browara, kibicować, typować w Tipico oraz w zakładach bukmacherskich w Polsce, na całym świecie. Kibicować ostro. Lecimy jutro, pamiętajcie, pierwszy mecz u siebie. Auf geht's die Roten, auf geht's die Roten. Okej, Bayern München, o Ize, o Ize, o. Ostatnio oglądałem takie krótkie filmiki na YouTube'a, jak Bayern znokautował Barcelonę w 2013 roku.
Czy to było 2012? Albo 2012, albo 2013, jak Bayern u siebie pokonał Barcelonę 4-0. Arjen Robben piękną bramkę strzelił, Thomas Müller to samo i kibice Barcelony już z Allianz Arena wychodzili. To bardzo piękne lata były, gdzie potrafiliśmy Barcelonę wygrać. U siebie na Allianz Arena 4-0, na Camp Nou 3-0 i Champions League żeśmy, pamiętam, wtedy chyba wygrali. W 2013 żeśmy na Wembley wygrali z Borussią Mönchengladbach 2-1. Arjen Robben, Mr. Majstatori Wembley wygrał. Także tak to się wszystko prezentuje. Moi drodzy, trzymajcie się, oglądajcie jutro mecz, śledźcie, kibicujcie, zakładajcie trykoty, oglądajcie z rodziną oraz ze znajomymi, z rodzinami, z dziećmi, z wujkami, szwagrami, z ciotkami i tak dalej. Także co? Kiedy będę miał czas, podsumuję jutrzejszy vlog z Hoffenheim, ale to dostaniecie, kiedy będę miał czas. Weekend. Może zobaczymy, nie? Także trzymajcie się. Pozdrowionka. Pozdrawiam Was. YouTuber Robson. Fan Bayernu, wierny fan Bayernu od dziecka. Tylko Bayern Monachium. Żadna Barcelona, żaden Real, żadne Atletico Madryt. Jestem tylko wierny jednemu kibicowi, którego kocham z całego serca. Mia sam ja. Jestem z tym klubem na dobre i na złe. Nieraz oni mnie tak denerwują. Nieraz, ale zachowuję emocje i oraz nerwy na wodzy. Ja ten klub kocham. Kiedy będę miał czas, to będę chciał jechać na trening, zrobić sobie tam parę fot z nowymi gwiazdami, z Olise, z Palhinhą. Z Palhinhą i tymi innymi gwiazdami, których Bayern pozyskał. Także czekajcie, tylko odpiszę.
Także Säbener Straße, kto ma czas, niech tam jedzie na trening. Może jeszcze chyba dzisiaj będzie trening, bo za 10 minut jest konferencja prasowa Kompany'ego przed meczem jutrzejszym z Hoffenheim, który jutro Bayern gra na Allianz Arena o 20:30. Wasze zdrowie. Mia san mia, Pagmas. Co, moi drodzy? Mia san mia. Pamiętajcie, subskrybować dwa kanały. Bayern Monachium Info i drugi kanał o nazwie Robert 16359 oraz drugi kanał Bayern Monachium Info. Dziękuję za 29 subskrypcji na pierwszym kanale. Dziękuję na drugim kanale z raperem. 9 subskrypcji, co mnie bardzo, bardzo motywuje i motywuje do następnych nagrań. Będę nadawał do końca sezonu, kiedy będę miał czas, dostaniecie wszystkie zapowiedzi Bundesligi, Champions League. Oczywiście w klubowych mistrzostwach świata tam też jakiś tam głos zabiorę, bo po sezonie Bayern nie będzie miał przerwy, będą tam nadawać, czyli będą grać. A to taki mały turniej, zobaczymy, jak tam Bayern daleko zajdzie. Także co, mia san mia, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, co wrzucam, łapka do góry. Mia san mia, pozdrawiam, żółwik, piąteczka, oglądać jutrzejszy mecz. Mia san mia, jutro lecimy Pagmas. Das ist Aufstellung von Deutsche Rekordmeister. Hier ist Mannschaft Aufstellung von FC Bayern München. Mia san mia, Pagmas. Ludzie kochani, do usłyszenia. Bundesliga nie śpi, jutro lecimy z pierwszym meczem u siebie na Allianz Arena. München Fröttmaning, Allianz Arena. Jutro, 15 stycznia, 20:30 2025 roku. Mia san mia, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.